Grzyby halucynogenne nie tylko zmieniają percepcję. One dosłownie przebudowują twój mózg. I nauka właśnie zaczyna rozumieć, jak to działa. Psylocybina to substancja psychoaktywna występująca w tak zwanych magic mushrooms. Przez lata kojarzona z subkulturą, dziś znajduje się w centrum badań nad depresją, traumą i uzależnieniami. Ale najciekawsze nie są efekty psychiczne, tylko to, co dzieje się w mózgu. Badania z Imperial College London pokazały, że psylocybina rozluźnia sztywne połączenia neuronalne i pozwala mózgowi tworzyć nowe ścieżki komunikacji. To jakbyś odblokował dziesiątki zamkniętych dróg między obszarami mózgu. W skanach fMRI widać, że po psylocybinie sieć domyślna mózgu, ta odpowiedzialna za naszą narrację o sobie, uspokaja się. W jej miejsce pojawiają się nowe, nieszablonowe połączenia między regionami, które wcześniej ze sobą nie współpracowały. U pacjentów z depresją, którzy nie reagowali na tradycyjne leki, po jednej lub dwóch sesjach z psylocybiną objawy zmniejszyły się o ponad 50%. Mózg dosłownie uczył się funkcjonować inaczej, bardziej elastycznie, mniej sztywno. To efekt neuroplastyczności w czystej postaci. To nie znaczy, że psylocybina jest cudownym lekiem. Nadal wymaga nadzoru medycznego. Ale jej potencjał w leczeniu depresji, PTSD czy uzależnień jest ogromny. I pokazuje jedno. Nasz mózg potrafi zmieniać się znacznie bardziej, niż do tej pory sądziliśmy.